No, księciuniu, wstajemy. Szósta trzydzieści.
Boli mnie głowa.
A było tyle nie pić, wiesz co jest dzisiaj?
Szósty dzień tygodnia.
A jak sobota to? Tylko do kibla, do kib... Wstawaj, nie będę sama całego domu sprzątała.
To okaże się.
Ja tam, nie przyszłam tu z tobą dyskutować, wstawaj!
Ty wariatko, kocham cię.
No teraz to mnie wiesz, cmoknij. Mam nadzieję, że już wstałeś.
Zapierdalamy.
Pamiętaj, żeby kurze z płynem przetrzeć. Biały jeleń w łazience stoi. Wymyślasz jakieś nowe wynalazki.
Rady nie daję i jak zawsze się poddaję.
Ty co ta twoja matka tak dzisiaj szaleje?
Pruje się jak Ewa Farna.
No od samego rana słyszę ten jazgot.
Odjebana jak królewna.
Kokieterka, gdy idzie do góry lewa rzęsa. Idzie tu, kryj mnie! A ten drugi leń twój ojciec to gdzie jest?
W stajni u wujka Władka.
Mhm. Było blisko.
Pomogą ci nawet kody z G T A.
To musimy coś z tym zrobić, nie będę chował się po mieszkaniu.
Trzeba się pozbyć dyktatora.